Obiekt, który chcemy przedstawić w projekcie pod nazwą Z mikrofonem po muzeach podcastowe dziedzictwo kulturowe ziemi pszczyńskiej, to Muzeum Militarnych Dziejów Śląska, znajdujące się w Parku Pszczyńskim przy ulicy Katowickiej jeden, w budynku przejętym po Straży Miejskiej. Został on gruntownie wyremontowany przez członków Stowarzyszenia Pro Memoria. Muzeum gromadzi eksponaty związane z historią ziemi pszczyńskiej oraz Śląska. W głównym budynku znajdziemy sale, które chronologicznie przenoszą nas w podróż historyczną od starożytności po dzieje nowożytne i wiek dziewiętnasty.
Burzliwa historia Śląska przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku jest potraktowana w sposób szczególny, gdyż zgromadzono tutaj pamiątki po powstańcach śląskich w plebiscycie oraz za czasów drugiej wojny światowej. Właśnie wiek dziewiętnasty jest zaprezentowany w drugim budynku, w którym znajduje się również bogata biblioteka z pokaźnym księgozbiorem. Może być ona udostępniona miłośnikom historii.
Znajdujemy się w studio. Jest z nami pan Józef Spek, miłośnik historii i przedstawiciel Stowarzyszenia Pro Memoria. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie Józefie, jaką historię przedstawia to muzeum?
Muzeum Militarnych Dziejów Śląska przedstawia historię ziemi pszczyńskiej. Na tym przykładzie chcemy pokazać historię Śląska. Historię niezwykle i barwną, i też skomplikowaną. Dzieje tej ziemi pszczyńskiej, właściwie takiej peryferyjnej granicy, czy to w państwie polskim, czy później w państwie czeskim, pruskim. Też pewne odmienności, jak również wskazać to, co nas wyróżniało w tym okresie, też pokazać piękno samej ziemi, a takim założeniem głównym to jest właśnie pielęgnacja tej historii, ukazywanie jej przede wszystkim ludziom młodym, obalenie pewnych stereotypów też, które nie są odzwierciedleniem tej prawdy.
Skąd u pana zainteresowanie akurat tym obszarem, ziemią pszczyńską?
Zainteresowania, można powiedzieć, miałem od dziecka. Mieszkałem cały czas na ziemi pszczyńskiej. Jako trzylatek zacząłem mieszkać w Wiśle Wielkiej. Już wtedy opowieści dziadka, rodziców, trochę może nie samej takiej jakby typowej ziemi pszczyńskiej, ale takiej ciekawej krainie. Krainie, którą nazywano żabim krajem, która praktycznie już przestała istnieć, bo jezioro Goczałkowickie, ale cały czas ta świadomość tego było, takiej jedności krainy, której ludzie żyli zgodnie, wszystko było pięknie, ładnie, pomimo tam podziału granicy prusko-austriackiej, oni tam chodzili do kościoła, zawierali małżeństwa i, i to wszystko jakby zaczęło mnie powoli wciągać w tą, w tą historię coraz dalej, jakby nie tej swojej miejscowości, ale tej Pszczyny, opowieści tam o księciu, o różnych takich wydarzeniach, o wojnie. Ta pasja została do dzisiaj.
Bardzo ciekawy jest sam układ tego muzeum. W jaki sposób są przedstawione eksponaty?
Jak wchodzimy do muzeum, to wita nas Henryk Pobożny na koniu. Jakby przedstawienie z tej starożytności, wyobrażenie, taka scena rodzajowa W tej pierwszej sali bitwy pod Legnicą w tysiąc dwieście czterdziestym pierwszym roku. Przechodzimy z tej sali do czasów nowożytnych, gdzie między innymi możemy już zobaczyć e, takie związane z wojnami trzydziestoletnimi, z tym przyjazdem Królowej Wojny, te wydarzenia tych cych obrazów. Prowadzi nas dalej przez powstanie styczniowe, które też jednak e, jakiś miało wpływ tutaj przez udział Ślązaków w tym powstaniu. Też było takim ważnym wydarzeniem do tej miejscowości przygranicznej. No i następna w kolejności sala to jest z pierwszej wojny światowej, gdzie te najważniejsze wydarzenia w Pszczynie, które się działy, i to już na taką skalę nie tylko ogólnopolską, ale światową, czyli akt piątego listopada, jest tam upamiętnienie tego tysiąc osiemset szesnastego roku i rozpoczęcie przez Niemcy wojny totalnej, która jakby spowodowała przystąpienie Stanów Zjednoczonych do pierwszej wojny światowej i właściwie przegrana Prus. Później przechodzimy, możemy przejść na ekspozycje e, polowe i dalej do drugiej części budynku, gdzie jest osobna sala poświęcona drugiej wojnie światowej, plus zbiory specjalne takie jeszcze, które e, nam pokazują uzbrojenie, wyposażenie żołnierzy tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, dodatkowo powstania śląskie i tą wojnę lotniczą, taką, ona się tutaj toczyła nad Pszczyną, plus czasy e, współczesne, czyli wojsko czasów P R L-u i do czasów współczesnych udział Wojska Polskiego w misjach. No i biblioteka, tam można bibliotekę, archiwum i na tym właściwie e, omówiłem w skrócie tak jakby całe muzeum, co się tam znajduje.
Panie Józefie, jakie eksponaty, które znajdują się w tym muzeum, są najcenniejsze?
Myślę tak, że najcenniejszym eksponatem to jest przynajmniej i, i w sensie materialnym, i takim kulturowym, emocjonalnym też dla nas, to jest sztandar e, powstańczy dla kompanii e, powstańczej Ćwiklic i Rudałtowic. Sztandar został zamówiony w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku przez powstańców, przez Jana Pietrasa u sióstr Boromeuszek w Bytomiu. Na czele tego komitetu stał Józef Weberok starszy, Adolf Grajcarek, przywódca powstańców i wspomniany Jan Pietras. Losy tego sztandaru wiemy, że był poświęcony w kościele Ćwiklica przez księdza Rozmusa. Możemy sobie na niego popatrzeć. W jednej z gablot króla Kazimierza, a z drugiej strony świętego Jacka, patrona młodzieży. W takiej historii można dodać, że ówczesny kierownik szkoły Pitlok, jeszcze z czasów pruskich, bo mamy rok tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy, poświęcenie, nazwał tę uroczystość nie poświęcenie sztandaru powstańczego, tylko poświęcenia sztandaru młodzieży. Inaczej tego też nazwać nie mógł. Sztandar brał udział w uroczystościach prawdopodobnie też wybuchu trzeciego powstania śląskiego. Później w wszystkich uroczystościach w okresie międzywojennym, jakichś pogrzebach powstańców. W czasie wojny został ukryty. Niemcy kazali oddawać wszystkie sztandary. Ten sztandar ukryto, między innymi w jakiś, miał być w pierzynie wszyty, przetrwał wojnę, później trafił na probostwo, z probostwa do szkoły i ze szkoły po prostu sztafetą takich pokoleń przez weteranów drugiej wojny światowej, harcerzy, weteranów misji został przekazany nam do, do muzeum.
Jest to bardzo rzadka rzecz i cenna, bo takich sztandarów z czasów powstania na świecie ocalało kilka sztuk, na palcach jednej czy dwóch rąk można policzyć.
Panie Józefie, co poza sztandarem wskazałby pan jako kolejny z tych cenniejszych eksponatów?
Eksponatów jest bardzo dużo i trudno to <laughs> przedstawić, czy pod względem wartości materialnej, czy, czy takiej związanej emocjonalnie. Między innymi bardzo ciekawym jest taki zbiór pamiątek związany z łączniczką Armii Krajowej Gertrudą Świerczek, akurat tu pochodzącą z Goczałkowic. Dziewczyna, która w wieku dwudziestu dwóch lat zginęła, zamordowana przez Niemców, właściwie zgilotynowana w więzieniu Plötzensee. Już w okresie młodości związana była z ruchem Sokoła w Goczałkowicach, później związała się z Armią Krajową już tutaj na miejscu. Była zobligowana, można tak powiedzieć, wywieziona na roboty do Salzgitter na terenie Niemiec. Tam wstąpiła do takiego wywiadu, który miał na celu jakby przekazywanie informacji wojskowych. I sama była łączniczką i też wyniosła dosyć cenne takie technologie wojskowe. Sam ten wywiad, no też tam to już by było trzeba na, na jakiś taki dłuższy wykład, ale między innymi łodzie desantowe plany dostarczył, nowoczesnych pierścieni do pocisków. Została zdenuncjowana przez wywiad niemiecki, kontrwywiad, można powiedzieć, pracował na tym dosyć długo, rozpracowywał tę grupę, aresztowana i, i zamordowana. Celem też naszego stowarzyszenia było pokazanie takiej dziewczyny, zwykłej, prostej dziewczyny z Goczałkowic, która też jakby w świadomości Goczałkowic już nie istniała. Drugie nawet była, można powiedzieć, oczerniona, przypisywano jej całkiem co innego. Wyszła książka profesora, naszego prezesa, profesora Mariana Małeckiego na temat Gertrudy Świerczek spod ostrza gilotyny, czyli proces karny Gertrudy Świerczek i grupy U dwa. Też ma taki obelisk na terenie sanatorium Goczałkowic, gdzie wymienione nazwiska są tej grupy. No jest taka ta pamięć żywa, widzę, że tam przychodzą młodzież, nawet zapalają tam jakieś znicze, że po prostu jest to takich osób jeszcze jest na ziemi pszczyńskiej więcej. No, powstańcy niektórzy, czy Adolf Grajcarek, wyszła taka publikacja, gdzie jest o nim napisane, po prostu spisywał pamiętniki.
Tak zmieniając temat, panie Józefie, co znajduje się na zewnątrz, przed wejściem do budynku, co możemy tam zobaczyć?
Wystawa plenerowa pokazuje eksponaty i z tej epoki starożytności i trochę późniejsze, już tam z wieku siedemnastego. Pierwszym to jest taki wóz husycki. Można powiedzieć, że to jest prototyp pierwszego pojazdu pancernego. Husyci, którzy pod Pszczyną byli w czasie wojen religijnych, takie wozy po prostu zabezpieczone, że chroniły ich to przed e, tam e, bełtami kusz czy strzałami, czy nawet drobnymi jakimiś tam z rusznicy wystrzelonymi pociskami.
Mieli po prostu zakryte i obsługę takiego wozu stanowiło kilkanaście osób. Tam jest w tej mniejszej wersji ze względu, że tylko takie wozy są powiedzmy teraz dostępne, ale sama idea jest taka sama. Później plutea, taka, która była już używana też w średniowieczu, czyli taka osłona jakby kiedyś przed grotami i z kuszy i strzałami. Dalej przechodzimy, to tam jest taran średniowieczny, którym rozwalano mury. Do dzisiaj też stosowane, że te rzeczy, można powiedzieć, przez chociażby przez policję, nie jeden taki wiszący, ale, ale do wywalania drzwi. No i katapulta, trebusz. Kończy się to tam działem, taką repliką, a raczej armata siedemnastowieczną. I jeszcze z takich możemy zobaczyć tam bunkry, trzy bunkry właściwie z linii B dwa. Są to bunkry z czterdziestego czwartego roku z ziemi pszczyńskiej, wykonane takiej kok bunkry nazywano je, które generalnie to wykonały kobiety, jednoosobowe bunkry, które tam stoją, jeden obserwacyjny i dwa bunkry takie bojowe.
Panie Józefie, jak eksponaty trafiają do muzeum? W jaki sposób muzeum je pozyskuje?
Większość eksponatów to można powiedzieć są zbiory prywatne. Część jest przekazana przez ludzi, czy tam nawet jakieś organizacje nam przynoszą. Większość była wykonywana przez członków stowarzyszenia. Pan Lazarek, który wykonywał te eksponaty własnoręcznie, między innymi wóz husycki, armaty, pluteje, właściwie to jest. Teraz część już jest odtworzona, bo to po prostu w warunkach, jakie to przebywa na powietrzu, gdzie deszcze, śnieg, drewniane elementy ulegają niszczeniu, część jest odtworzona, ale jest to wszystko zachowane. Co do, co do eksponatów, no część się po prostu nie ma innej formy, trzeba zakupić. Czasami na jakichś aukcjach, no czasami jest tak, że ktoś to kupi, przyniesie nam, podaruje, ale różna jest do tego droga. Z Bitwy Pszczyńskiej, to upamiętniającej zdjęcia, które mamy, to kupujemy od Niemców, od najeźdźców, którzy najeżdżali na Polskę. Te zdjęcia oni po prostu mieli czas, jak już zdobyli, czy w czasie walki te zdjęcia robili. A też e, trzeba pozyskać po prostu z takich ciekawych. Mamy depozyt przekazany przez wnuka Jana Pobicha, czy nie depozyt, tylko jego spuściznę. No, zostało nam to podarowane, przekazane. Autora e, właściwie książki Niezapomniane chwile, dowódcę szóstej Dywizji Artylerii Lekkiej, który to pod Pszczyną. No olbrzymi zbiór, to jest tam kilkaset zdjęć, e, kilkaset dokumentów, może nawet w tysiącach tych dokumentów. Myślę, że każde muzeum związane z drugą wojną światową taki zbiór by chciało mieć.
Dokumenty pisane to są bardzo ważne źródła podstawowe, źródła historyczne. Czy w muzeum znajduje się jakiś bardzo interesujący, na przykład dla pana, dokument?
Cenny i, i bardziej może nawet emocjonalnie to jest kopia, ale kopia sporządzona w tysiąc siedemset dwudziestym siódmym roku.
Jest to kopia dokumentu takiego przywileju wydanego przez Jana Turzo dla młynarza goczałkowickiego, wydana w roku tysiąc pięćset czterdziestym. I ten dokument mogę wam później go pokazać, bo nawet mam jeszcze drugą taki, taki można powiedzieć, oryginał też, bo ta kopia była w kilku egzemplarzach, później po archiwach można było znaleźć, ale na podstawie też tego powstał taki artykuł napisany z moim kolegą Krzysztofem Bulem. Krzysztof Bula, który jest pracownikiem Górnośląskiego Parku Etnograficznego w Chorzowie, też prawnikiem z wykształcenia, pokazał właściwie pierwszy raz jakby taki, taki jest to przyczynek do właściwej historii młynarstwa na ziemi pszczyńskiej, ale głównie było to adresowane do naszego członka honorowego, już nieżyjącego, z okazji dziewięćdziesięciolecia urodzin profesora Stanisława Grodziskiego, prorektora Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie. Ten dokument pokazał pewne odmienności też, samo zachowanie, że on przetrwał w rodzinie tu na terenie Goczałkowic przez trzysta lat. Proszę sobie wyobrazić, trzysta lat to przetrwało. Przetrwały jeszcze inne takie dokumenty, które w domu też z tego okresu, też, też liczące już prawie że trzysta lat. I to y, dzisiaj jestem taki trochę też dumny, że to być może jeden by z nich już nie istniał, bo czasami to od kogoś tak kupiłem, że już to tam nie wiedzieli, co z tym zrobić, ktoś mi to za darmo przekazał. Część przekazana jest w tym muzeum, jeden z najstarszych dokumentów. No i przypomina tą działalność gospodarczą tego Jana Turzona, tego, który na tą ziemię pszczyńską, jakby można powiedzieć, za jego czasu powstało to wolne państwo stanowe. No i później to się przekształciło później w powiat pszczyński.
Sama nazwa stowarzyszenia odnosi się do Bitwy Pszczyńskiej, która miała miejsce w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Jakie eksponaty znajdują się w muzeum, które do tej bitwy nawiązują, być może nawet brały udział w tej bitwie?
Znaczy z tych eksponatów to są głównie takie, można powiedzieć, znaleziska, czy, czy przechowywane przez mieszkańców Ćwiklic, czy znalezione na miejscu bitwy w okresie powojennym, zaraz czy w trzydziestym dziewiątym roku, czy później znajdowane po domach, na polach. Z najcenniejszych może takich będących na pewno eksponatem, który był w tej bitwie, po prostu brał udział. Jest to zamek działa. Działa z siedemdziesiąt pięć milimetrów, niedawno znaleziono w Ćwiklicach na podwórzu jednego z mieszkańców. Było to kilkaset metrów właściwie dalej od miejsca, gdzie działa bateria jednego też z członków honorowych Stowarzyszenia Świętej Pamięci pułkownika Heroda Działonowego, który dowodził wtedy takim działem pod Ćwiklicami i sam rozbił kilka czołgów, otrzymując za to później Virtuti Militari. Jest tych tam znalezisk takich same na przykład po żołnierzach jakieś medaliki, krzyżyk czy coś takiego znalezione, czy później na, tej, na tym polu bitwy, no i masę związane z tym też dokumentów dotyczących wszystkich tych jednostek, które tu walczyło, czyli Armii Kraków. Jeszcze mogę dodać, mamy taką replikę takiego działka trzydzieści siedem milimetrów, Działko, które brało udział w punkt, szesnasty Pułk Piechoty, piechoty z ziemi tarnowskiej, posiadał takie działko. Też takie działka posiadała Pszczyńska trzeci Pułk, trzeci Szwadron Kawalerii Pszczyńskiej. I takie też odtworzone z eksponatów, to jest taki rower wojskowy, który między innymi sam zrobiłem taką replikę. Była też taka bateria cyklistów w każdej armii. Te rowery z opowieści z jednego później świadka po bitwie, te rowery znajdowały się później już po odwrocie znaleziono w lasach i mieszkańcy Ćwiklic na tych rowerach jeździli. No nie udało się trafić na taki rower po dzisiejszych czasach, ale kolega znalazł koło z takiego roweru, bo to były rzadkie koła. Mieszkańców gdzieś u kogoś zachowało same koło tylne z tych rowerów, które użytkowano w czasie wojny. Na temat tych eksponatów, no trzeba przyjść do muzeum, bo to jest cała sala. Ja już wybrałem taki może najcenniejszy w tym rejonie. Pewnie jest jeszcze inny, których nawet się na co dzień nie zauważa, bo jest tego mnóstwo i czy tych dokumentów, czy tam jakichś zdjęć. Sam Jan Pabich przedstawił ile bardzo dużo, czy same zdjęcia z tej bitwy, jak ta bitwa, że na jednym zdjęciu widzimy siedem pojazdów pancernych wielkości, zdjęcie z wielkości normalnie jak się to zdjęcie kupuje, to jest dziesięć centymetrów, może na osiem.
Jeśli Państwo, słuchacze, macie jakieś w swoim domu, może, może ktoś znajomy ma pozornie nic nie warte przedmioty, to bardzo byśmy prosili, żeby może skontaktować się z muzeum i przekazać je, bo mogą mieć jednak sporą wartość historyczną i sentymentalną.
Takie przedmioty właśnie czasami ktoś posiada w domu, nie zdając sobie w ogóle nawet sprawy, co to jest. Dość ciekawa historia, właściwie można powiedzieć sąsiednich znowu Ćwiklic, gdzie, gdzie rozegrała się ta bitwa pszczyńska, ale dotyczącego drzewca, pewnego drzewca ze sztandaru. Do końca nie wiadomo, prawdopodobnie to jest ze sztandaru powstańczego. Wiem, że ten drzewiec zakończony, bo po prostu kolega go przekazał, zakończony jest orłem, orłem bez korony, że być może to był przedwojenny, chociaż na zdjęciach widzimy tego sztandaru, który żeśmy mówili powstańczego, że przed wojną był tam krzyż, w okresie powojennym był znowu orzeł, ale bez korony, koronę później dorobiono, tam się taki zachował, ale tutaj żeśmy kolega u właśnie tego mieszkający w domu, gdzie ten Jan Pietras, czyli ta osoba, ten powstaniec, który ten sztandar zamawiał, miał na strychu taki drzewiec, który jego też miał kiedyś użytkować jako marsz do anteny. No ale uderzył mu piorun w to i spalił telewizor. I ten drzewiec został i na strychu leżał tam ileś, może ze trzydzieści już czy czterdzieści lat leżał i coś tam kiedyś mówię, oni mam sobie przypomniał, mi to po prostu przyniósł. Mogłoby to być pewnie wyrzucone. Inna taka historia, garnek, zwykły garnek, taki kamionkowy, na Śląsku zwany bąclok, owinięty, podrutowany. To rzadko ktoś patrzy, po co garnek drutować, ale po prostu kiedyś z biedy, nawet tutaj rzadko się takie garki spotyka, ale głównie na, w Galicji te garki drutowano. Na Słowacji jest nawet takie muzeum.
I też ktoś tam znalazł i do mówi, to przynieś mi, no ma dwa, to daj mi, to przynieś mi chociaż jeden. Przyniósł jeden, drugi na pamiątkę. Oczywiście ten ocalał, tego drugiego nie ma. Teściowa mu to wyrzuciła, bo po co takie dziadostwo w domu trzymać. Masę dokumentów starych. Dokumenty są też po prostu czasami się na śmietnikach. Sam jeden dokument z osiemnastego wieku przez przypadek trafiłem. Oglądali między sobą gdzieś tam dwóch mężczyzn i co za to można dostać. Ten tam mówi tak, tyle, ten tyle i niewielką jakąś wartość. Żeby powiedzieć ciekawostkę, to to było gdzie? W karczmie, nie? Przyszli sobie z dokumentem, no gdzieś tam znalazł, jak śmieci zbierali, nie wiadomo nawet gdzie to było, od kogo, bo, bo to, a dokument dotyczący no, młyna moich przodków, nie? I także czasami nie zdając sobie sprawy, czy jakiś tam e, zwykła jakaś łopata stara, saperka, może to być saperka z trzydziestego dziewiątego roku, czy jakiś tam stary bagnet, czy nie zdajemy sobie po prostu czasami sprawy, jak cenna, jak to może być, czy samej tej bitwy jest jakieś. Tu dobrze, że ta osoba wykopała coś, nie wiedząc co to jest. Ten zamek wygląda jak po prostu kupa złomu, nie? Jakiś mógł myśleć z koparki, z czegoś, jakaś takiej średnicy walec, długi, czy tam, nie wiem, czterdzieści centymetrów, średnicę może dwadzieścia pięć. No co tu na złom wyrzucić? I tak się trafia. Na złomie też można czasami ciekawe rzeczy znaleźć, ale już coraz mniej, nie? Czy jakieś e, z rowery stare, po prostu czasami to jest związane z historią, nie? Można później nawet odtworzyć coś tam, po prostu do kogo to należało, jaki pułk to miał na wyposażeniu. I to jest dość ciekawa historia.
Serdecznie dziękujemy za rozmowę. Zapraszamy Was, słuchaczy, do odwiedzenia muzeum. Jeżeli ktoś posiada lub znajdzie ciekawe eksponaty u siebie na strychu, w piwnicy czy w domu, to zapraszamy do kontaktu z muzeum.
Warto wspomnieć, że raz w miesiącu prowadzone są prelekcje organizowane przez Stowarzyszenie Pro Memoria. Zainteresowane osoby mogą uzyskać więcej informacji na stronie Facebooka Pro Memoria Pszczyna. Chcielibyśmy zaznaczyć, że wstęp do muzeum jest bezpłatny, natomiast na zwiedzanie umawiamy się telefonicznie. W tym projekcie wzięli udział uczniowie Powiatowego Zespołu Szkół numer dwa imienia Karola Miarki w Pszczynie, Wiktoria Sołtys, Sylwia Michalec, Monika Mikołajczyk, Marcin Mazur i Maciej Jureczko. Zapraszamy do wysłuchania także innych odcinków z tej serii.